Cześć, Piotr Łukaszewicz, Polski Caravaning. Zapraszam na cykl filmów poświęconych marce Rapido. To francuski producent kamperów, oczywiście znany, już rozpoznawalny w Polsce za sprawą trzech działających u nas dealerów, za sprawą licznej obecności na regularnych wydarzeniach branżowych, ale to wciąż marka, o którą wielu pyta, którą wielu chciałoby mieć możliwość poznać bliżej. No to przychodzimy z pomocą. Na pewno jest to marka, którą warto poznać, jeżeli szukacie kamperów wyższej klasy. Świadczą o tym zabudowy, świadczą o tym podwozia wykorzystywane przez tego producenta, między innymi podwozia Mercedesa. W tym filmie odwiedzamy pierwszego z trzech dealerów Rapido w Polsce. Jest to firma CamelCamp w Poznaniu. W każdym z kolejnych filmów, także w tym, pokażemy najlepiej sprzedające się modele. Zapraszam na film. Jest z nami dzisiaj Kasia Wróblewska, współwłaścicielka firmy CamelCamp w Poznaniu. Cześć, Kasiu.
Cześć Piotrze.
Kasiu, marka Rapido, o której dzisiaj będziemy rozmawiali. Przede wszystkim jaki to jest produkt?
Marka francuska, produkowana jest w miejscowości Mayenne, w zachodniej części Francji. Produkują kampery i to różnego typu, półintegry, półintegry typu C, kompaktowe integry, ale również produkują campervany.
Okej, a półka cenowa, która też nam powie nieco o jakości tych produktów. Może w tym, na tym temacie się teraz skupmy.
Mhm. Jeżeli chodzi o campervany, to jest przedział cenowy mniej więcej trzysta osiemdziesiąt tysięcy brutto, plus minus. Półintegry w granicach czterysta pięćdziesiąt, czterysta sześćdziesiąt, w zależności od specyfikacji. Integry zaczynają się od pułapu cenowego około pięćset tysięcy złotych brutto na Fiacie Ducato. Integry na Mercedesie Sprinterze mniej więcej pięćset osiemdziesiąt tysięcy złotych brutto.
Mhm. Stosowanie takiego podwozia jak Mercedes to też jest wyraźny sygnał taki, że mówimy to o pojazdach raczej klasy premium, prawda, dla wymagających klientów.
Tak, dokładnie. Mercedesy to już są zdecydowanie produkty premium, choć Integry na podwoziu czy to Fiata Ducato, czy to Mercedesa Sprintera, jeżeli chodzi o jakość wnętrza, jest dokładnie taka sama.
No właśnie, porozmawiamy chwilę o tej jakości, bo firma CamelCamp jest dealerem Rapido już od lat, więc na pewno coś o tych samochodach możecie powiedzieć. Też oferujecie serwis posprzedażowy, o tym jeszcze porozmawiam później. No ale zmierzam do tego, że obserwujecie te lata po sprzedaży na rynku, jak one funkcjonują. Co możesz powiedzieć właśnie o jakości marki Rapido?
Mhm. Jeżeli patrząc na marki, które my ogólnie sprzedajemy, to zdecydowanie Rapido, czy to Dreamer, który też jest produktem Rapido, ma zdecydowanie najmniej uszkodzeń takich właśnie gwarancyjnych. Mamy najmniej Najmniej klientów przyjeżdża do nas, właści-, właśnie właścicieli Rapido czy to Dreamera, którzy mają jakieś problemy związane z jakością, samochody, które muszą, w których musi, musi być dokonana naprawa.
Mhm.
W tym roku mamy sześćdziesięciopięciolecie, także to już jest lata praktyki i doświadczenie producenta.
Mhm. Stoimy przed modelem sześć dziewięć sześć F i pozwolisz, że na tym samochodzie się dzisiaj skupimy.
Oczywiście.
To jest półintegra, tak jak wspomniałem wcześniej, na Fiacie Ducato zabudowana półintegra, yy, czyli ta grupa produktów wiodących, tak jakby w sprzedaży Rapido, tak?
Tak.
Jaka grupa klientów się najbardziej interesuje właśnie samochodami Rapido? To są ludzie, którzy już coś wiedzą o caravaningu, mają doświadczenie?
Tak, zdecydowanie tak. Z racji tego, że Rapido jest marką premium, najczęściej są to klienci, którzy najpierw rozpoczynają sobie swoją przygodę z kamperem z bardziej budżetową marką, jeżdżą parę lat, no i stwierdzają, że wolą jakiś produkt lepszy jakościowo, produkt bardziej premium. No i wtedy właśnie najczęściej zakupują Rapido.
I wtedy wjeżdża Rapido.
I wtedy wjeżdża Rapido. Zdecydowanie dla rodziny jest to kamper, który pomieści cztery osoby do jazdy, jak i cztery osoby do spania. Mierzy długości siedem i pół metra, e, także naprawdę duży, duży komfort, jeżeli chodzi o funkcjonowanie na co dzień. Fiat Ducato z automatyczną skrzynią biegów, sto czterdzieści koni mechanicznych. Możliwości mamy takie, czyli spore, spora przestrzeń do przechowywania. Nad garażem mamy łóżko, które można sobie regulować, góra-dół. Aktualnie jest najwyżej. Można je opuścić, dzięki temu mamy mniejszą przestrzeń e, ładunkową, ale niżej mamy łóżko i łatwiej na nie wejść. Mamy zewnętrzny prysznic w tym miejscu oraz sterowanie właśnie e, łóżkiem e, na tyle pojazdu. Mamy uchwyty, dzięki którym możemy pospinać rzeczy, które przewozimy sobie, tak aby nie ucierpiały podczas podróży.
Jesteśmy w tym modelu już wewnątrz i to, co tutaj na wejściu już robi wrażenie, to, to przyjemne oświetlenie, ale też takie jasne fronty, bardzo przytulnie wewnątrz.
Moim zdaniem właśnie jasne kolory po pierwsze dają elegancji, nowoczesności, ale również jasne kolory sprawiają, że przestrzeń wydaje się być bardziej przestronna. Także meble jasne, podłoga również jasna, dużo kontrastów, żeby nie było zbyt nudno, mdło, na przykład tutaj blenda okna właśnie nad kuchenką gazową w kolorach takich antracytowych, ściana imitująca beton, lamówki na tapicerce W kolorze czarnym, również lamówka stołu, również w kolorze czarnym. Mamy tutaj układ face to face, z tego między innymi też właśnie Rapido słynie. Bardzo wiele mają modeli z układem właśnie face to face. Dzięki face to face mamy dużo przestrzeni na samym środku. Nie ma problemu z komunikacją wewnątrz w samochodzie. Po jednej stronie mamy ułożone fotele takie na co dzień, tak jakbyśmy chcieli zjeść posiłek. Po lewej stronie mamy już fotel przygotowany do jazdy. Oczywiście musimy go przekształcić, tak jak to zawsze w układzie face to face. Stolik możemy sobie rozłożyć, taka jest jego maksymalna wielkość. Oczywiście oba fotele w szoferce możemy sobie obrócić. Jeden już obróciłam, drugi pozostawię do jazdy.
Nad salonikiem tutaj widzę, że łóżko opuszczane, tak?
Tak, mamy tutaj łóżko opuszczane, oczywiście w sposób elektryczny. Ja go troszeczkę je opuszczę.
Mhm.
Ono ma szerokości około no, metr czterdzieści w tym takim najszerszym punkcie, długość metr dziewięćdziesiąt.
Mhm.
Także to jest naprawdę spora przestrzeń. Wchodzimy sobie na górę po drabince. Co jest istotne, łóżko po opuszczeniu nie wchodzi całkowicie w światło drzwi. Także można wyjść z kampera, nie trzeba się tak bardzo gimnastykować. To zapraszam do kuchni.
Mhm.
Wszystkie szuflady w Rapido możemy otworzyć czy to zamknąć jednym przyciskiem. Ten przycisk znajduje się tutaj w tym miejscu. Bardzo wygodna opcja, ponieważ nie trzeba każdej szuflady z osobna zamykać. Jeden przycisk, mamy wszystko zamknięte. Może
Dla tych, którzy nie wiedzą, tylko powiemy, że zamykamy je po to, żeby w trakcie jazdy się nam po prostu nie otwierało.
nie otwierały, tak.
Jasne.
Dokładnie. Jedna szuflada, druga bardziej pojemna. W niej mamy umieszczone poszerzenie blatu. Możemy sobie je umiejscowić w tym miejscu, od strony miejsca dla pasażera. W szafce mamy szufladę z miejscem dedykowanym na ręcznik papierowy. No i też oczywiście możemy sobie ją otworzyć. W tym miejscu mamy zlew, kuchenkę gazową, dwupalnikową. Myślę, że to jest wystarczająca ilość. Dodatkowo mamy tutaj w tym miejscu blendę z miejscami na jakieś drobne przedmioty, czy to na jakieś przyprawy. No, w kuchni dużo jest takich luźnych, mniejszych elementów, także tutaj też one sobie znajdą swoje miejsce.
Mhm. Myślę, że warto podkreślić, że to jest też taki materiał, w którym będzie łatwiej utrzymać czystość, prawda? Szczególnie po gotowaniu czy po smażeniu.
Tak, tak, zdecydowanie, jak najbardziej. No i tutaj mamy również gniazdko dwieście trzydzieści, dwunastowoltowe, no i tutaj mamy włącznik, no i okap.
Mhm.
W każdym Rapido mamy okap.
W każdym, tak?
W każdym jednym.
W standardzie.
W standardzie.
To ciekawa rzecz.
Po tej stronie mamy lodówkę, w dolnej części e, lodówka, w górnej części e, zamrażarnik. Nad lodówką mamy szafki, jedna I druga. Po tej stronie mamy już dedykowane miejsce na telewizor. Wejdzie tutaj telewizor trzydziestodwucalowy.
Mhm.
Oczywiście w standardzie mamy również uchwyt na telewizor. To zapraszam do łazienki w takim razie. Łazienka jest tutaj rozdzielna. Po jednej stronie mamy prysznic, po drugiej stronie mamy toaletę z umywalką. Co ważne, te drzwi możemy wykorzystać, żeby jedną część odseparować od drugiej. I to zarówno z tej strony, jak i z tej strony. Dzięki temu, że z jednej i z drugiej strony możemy się zamknąć, na samym środku tworzy nam się odizolowane pomieszczenie, właśnie łazienka. Z tej strony mamy jeszcze lustro, toaleta oczywiście obrotowa, zlew,
Mhm.
szafka pod umywalką. No i coś, co jest dość mocno ukryte, na pierwszy rzut oka tego nie widać, to jest to lustro, a za lustrem szafka. Otwiera ją się w ten sposób. No i możemy sobie ją przesuwać.
Aha.
Do tego gumki, które zabezpieczą nasze kosmetyki, żeby się nie przemieszczały w trakcie podróżowania.
Sprytne rozwiązanie.
Sprytne, ukryte i bardzo estetyczne.
A naprzeciwko prysznic, tak?
Tak, naprzeciwko mamy prysznic. Również kabina nie należy do takich najmniejszych.
Mhm.
Także osoby wyższe, myślę, że tutaj nie będą miały problemów, żeby wziąć prysznic.
Okej, to zaglądamy do sypialni. Tutaj widzimy łóżko królewskie, czyli takie duże w centralnej części. Myślę, że wygodne. Zobaczcie, można też je sobie z tyłu trochę podnieść, żeby w ciągu dnia na przykład poleżeć, poczytać książkę.
Tak, możemy je oczywiście wysunąć.
Mhm.
Zaraz pokażę. Po wysunięciu otrzymamy łóżko wielkości metr dziewięćdziesiąt długości, metr sześćdziesiąt szerokości. Także jest to naprawdę, ma on spore rozmiary. W momencie, gdy ono jest wsunięte, to łatwiej nam dojść do bocznych szafek, ponieważ tutaj mamy szafki po jednej, po drugiej stronie szafki wiszące, czy to szafki nad, nad łóżkiem.
No właśnie, te szafki wiszące, możliwość ich zamontowania to jest duży atut właśnie sypialni z łóżkiem takim w centralnej części, łóżkiem królewskim i wygodna możliwość dostania się do tego, do tych szafek.
Dokładnie. Wysunę teraz łóżko.
Mhm.
Dość prosto.
Jasne.
Teraz może, można się położyć spać. Na pewno nie będzie problemu właśnie z, z długością. Aby je wsunąć, tutaj mamy pod spodem taki uchwyt. Musimy go przekręcić i po prostu łóżko pchnąć.
Okej. Widzę, że to łóżko jest na pewnych takich jakby nóżkach. To jest to, o czym rozmawialiśmy wcześniej w garażu. Tak regulujemy jego wysokość.
Tak, możemy regulować jego wysokość. Aktualnie jest ono podniesione.
Mhm.
Możemy sobie je opuścić. Sterowanie tego łóżka znajduje się w garażu.
Mhm.
E, oczywiście w sposób e, elektryczny.
No i prosty układ. Im wyżej łóżko, tym więcej, więcej miejsca.
Tym większy, większy garaż, tak, większy garaż, także tą, tą przestrzenią można sobie mm, y, sterować, tak jak nam jest, y, jest to potrzebne.
Jasne. Okej, tu widzimy, że jeszcze jedna szafka, prawda?
Tak, mamy jeszcze jedną szufladę takiej głębokości. Tu mamy jeden z dwóch kolory, kolorów mebli, tak zwane Luceo. Mamy jeszcze drugi Nakarat.
To pytanie, ile to wszystko kosztuje?
Akurat ten model, przed którym tutaj stoję, to jest model, który kosztuje aktualnie czterysta sześćdziesiąt tysięcy złotych brutto, oczywiście plus minus. Jeżeli chodzi o pojazdy, tak jakby klient chciał do nas przyjść i sobie skonfigurować takie auto pod siebie, czy to chce inną tapicerkę, czy inne meble, no tych możliwości jest naprawdę, naprawdę sporo. Czas oczekiwania, no trzeba sobie dać pół roku.
A jeżeli chodzi o waszą obsługę, co jesteście w stanie zaoferować klientom?
Klient, który do nas przyjdzie, tak naprawdę jest zaopiekowany od A do Z. Może kupić u nas samochód, może go oczywiście potem serwisować u nas, może kupić akcesoria kempingowe, może u nas kupić również rowery elektryczne, składane, które bardzo fajnie się mieszczą właśnie do tej przestrzeni garażowej, ale również klienci mogą u nas wypożyczyć kampera, żeby sprawdzić, czy w ogóle lubią taki sposób wypoczynku. Nie każdy to poczuje. Oczywiście oferujemy również finansowanie, czyli klient może kupić, a my też pomożemy z finansowaniem.
Bardzo dziękuję za prezentację, za pokazanie nam modelu sześć dziewięć sześć F i za to spotkanie tutaj w firmie CamelCamp w Poznaniu.
Dziękuję bardzo.